Cześć kochani, witajcie na kanale Scrapkate. Dzisiaj mam dla Was taki mały projekcik. Mam na sklepie dosłownie kilkanaście stojaków. To są stojaki z firmy Scrapcesoria. I dzisiaj chciałabym Wam jeden z takich stojaków pokazać. Ja go sobie przygotuję właśnie pod album. Słuchajcie, stojaki są dwa. Jeden się nazywa duży, to jest ten stojak tutaj. Ja sobie go na chwilę tak postawię. A drugi to jest stojak, chyba stojak. Chyba nie jest mały, tylko stojak po prostu. I dzisiaj sobie zrobimy ten większy. Także słuchajcie, spieszcie się, jeżeli chcecie taki stojaczek sobie zakupić, bo są, mówię, dosłownie kilkanaście tych stojaków jest, chyba 8 jednych i chyba 7 drugich. A ja Wam właśnie pokażę, jak taki stojaczek fajnie wykorzystać. Może podobne stojaki się jeszcze pojawią i będę je robiła u siebie w sklepie, ale na razie są tylko takie. I tylko tyle. Słuchajcie, trzyczęściowy stojaczek, bardzo fajny. Jedyne, co musicie zwrócić uwagę, jak kupujecie, to żeby one były dopasowane, zanim skleicie, no bo to jest ważne i zobaczcie, żeby były dobrze sklejone, bo jak będziecie kleić i skleicie tak już tam krzywo, no to one będą krzywo stały. I teraz tak, co my będziemy tutaj robić? Ja mam tutaj taki albumik, który robiłam w Warszawie i on tu się idealnie mieści w tym stojaczku. Więc wezmę też tą samą kolekcję. Ja wiem, że nie każdy może tę kolekcję mieć, bo ta kolekcja już jest generalnie nie, znaczy resztki są w sprzedaży, bo niestety Scrapkate się musiało zamknąć, ale to możecie wykorzystać do każdej innej kolekcji, każdego innego albumu. Ja już to, zobaczcie, opisałam przód, tył i środek, tutaj góra, żeby wiedzieć, w którym miejscu jak okleić i tak dalej. Ale przede wszystkim na początek muszę sobie to wszystko odrysować i dobrze wyciąć. I teraz tak, ja sobie to wytnę dokładnie tak, jak jest, ale potem brzegi same zrobię na biało gesso. Myślałam, żeby zrobić odwrotnie, najpierw gesso, a potem przykleić papier, ale jednak chyba chcę, żeby ten papier był lekko właśnie też pomalowany po bokach, żeby to wszystko było takie lekko zbielone. Także na samym początek, jak już sobie ułożyłam, które i gdzie będą przyczepione, to jest ważne, będę sobie odrysowywała. I tak, z tego bym chciała zrobić sobie tył, czyli to będzie tutaj na tyle, a tutaj ten kawałek będzie na przodzie. No więc przykładam sobie tutaj ten kawałek, odrysuję sobie go, patrzę tylko, gdzie te róże są tutaj, czekajcie, one są z tej strony, dobra. Czyli tu interesuje mnie ten narożnik najbardziej. No i teraz oczywiście najfajniej byłoby mieć taki, właśnie, gdzie jest mój elektryczny ołówek? Chyba go jeszcze w domu zostawiłam. Kurde, dostałam go od Natalki ostatnio w prezencie i cholipka specjalnie o mnie pomyślała, że właśnie nie mam tych elektrycznych ołówków. No i zostawiłam go w domu, trudno, muszę przynieść, ale mam jeszcze takie, słuchajcie, ołówki, o, takie, one też są takie ostre dość, więc sobie odbiję z tego, odrysuję. I tak, odrysowuję sobie cały ten kształt.
Tamten ołówek jest taki ładny, różowy. Muszę go przynieść. Cały ten kształt. Oczywiście jak on będzie troszeczkę większy, to zawsze będzie można potem przyciąć już po przyklejeniu do tej HDF-ki, no nie? Bo to nie jest problem. Także słuchajcie, najważniejsze, żeby wyciąć to w miarę równo. I dlatego później też to będę robiła, tak jak mówiłam, będę to później białym robiła, białym gesso. I będę też robiła białym gesso tutaj w środku, ponieważ ono od środka będzie ciężko wykleić, bo wiecie, to będzie tylko ten kawałek, tutaj będzie półka, tego nie będzie, wiecie jak to jest, nie? Bo to będzie w ten sposób, więc będę już to po prostu tylko sobie to wszystko później pokoloruję białym gesso. O, tutaj, nie? Bo mogłabym to też wykleić, ale tu wiecie, trzeba byłoby jakoś to wykończyć, bez sensu się po prostu w tym bawić, nie? Dobra, także wycinam to, a tutaj, słuchajcie, wytnę sobie tak w tym miejscu, więc tutaj przykładam sobie tak i tu będę wycinała to. Także słuchajcie, ja to wytnę sobie i będziemy przyklejać, łączyć, ale wcześniej część muszę pomalować białym gesso. Czekajcie, bo nie pamiętam, czy to już pokolorowałam, czy to już porysowałam. Tak jak mówię, część będę malowała gesso przed połączeniem tego. Czyli tak, teraz zrobimy sobie, a tu jeszcze będzie taki środek do wyklejenia, cały ten kawałek za chwileczkę sobie wytnę. Więc tak, wycinam sobie to i to, wycinam sobie ten środek, ale zanim się z Wami zobaczę, to pokoloruję sobie też tył, nie, bo tył też okleję, czyli to też okleję, zaraz też sobie wytnę, ale właśnie ten tutaj, tą wewnętrzną część. Tak, no bo mówię, to będzie poskładane, tu będzie wyklejone. W sumie to też mogę wykleić. Bo to po prostu będziemy wycinać ten papier stąd. Dobra, czyli tak, ok, zmiana planów. Czyli tym sobie okleimy to. Tutaj sobie chyba okleję takim samym papierem tył. Zaraz sobie znajdę ten papier, bo on jest taki fajny z tyłu, wygląda na taki właśnie, taki fajny, taki tapetowy trochę tło. Gdzie to ja mam tutaj ten kawałek? O, dobra, czyli to będzie też tył z tego, a przód zrobię z tego samego przodu tył, no i środek. Dobra, to słuchajcie, powycinam, pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Teraz wycięłam już część rzeczy, ale pokażę Wam, jak możemy sobie troszeczkę ułatwić to oklejanie, bo teraz tak, to jest przód. Wiadomo, że musimy okleić tą stronę, żeby tą stronę, żeby tutaj wyciąć te rzeczy, tak, od wewnątrz. Więc tu już sobie przygotowałam, tak sama nie wiem, jak to zrobić, bo tak sobie myślę, że jak ja to będę chciała później okleić może jakimiś różyczkami, to lepiej, żeby to było takie gładkie, niż żeby to było takie.
Chociaż z drugiej strony tutaj będą takie kwiatki, może jeszcze lepiej to będzie wyglądało. No, bo zostawię tak. Czyli to będzie mój tył, tak? Czyli to jest mój tył. Więc to będę sobie teraz oklejała i wytnę te, znaczy to jest środek, jakby nie tył, to jest tak jakby środek tego, wiecie, stojaka. I teraz sobie to okleję, żeby za chwileczkę wyciąć te prostokąty, w które będę musiała wkleić półeczkę. Także tutaj sobie to wszędzie ubrudzimy klejem. Tutaj właśnie te brzegi są istotne, żeby tu wszędzie klej się nam znalazł. Tutaj też te elementy w okolicy tych tutaj. O. Dobra, i tu, i tu. Ok. I oklejamy tym naszym wyciętym papierem. Tu jest mocno klej rozprowadzony, więc łatwo nam to będzie tutaj okleić. Oczywiście, tak jak mówię, tutaj możemy sobie to później wyrównać, jak gdzieś tam papier wystaje, a tu u mnie delikatnie wystaje. Więc tutaj, tylko pamiętajcie, musicie tutaj mocno trzymać tak pionowo ten nożyk, żeby sobie HDF-ki nie uszkodzić, ale potem my tak chcemy ją pomalować na biało, także nawet jak sobie delikatnie ją tutaj zarysujemy, no to nic się nie stanie, ale starajcie się raczej tego nie robić. Dobra, tutaj się próbuję. O. Ok. I nawet możemy sobie niektóre takie miejsca nożyczkami wyciąć, jak macie dość drobniutkie. No ale tutaj te środki, no to wiadomo, to już trzeba nożykiem powycinać. Ale właśnie pytanie, czy łatwiej jest wyciąć i okleić, czy łatwiej jest to zrobić odwrotnie? Czyli najpierw okleić, a wierzcie, nakleić na papier, a <laughs> potem po prostu przeciąć. No to już zależy od Was. Teraz tutaj muszę dobrze wyciąć ten kawałek. Dlaczego dobrze? Dlatego, że jak wytnę go za dużo, za mało raczej, to będzie mi się blokowało przy wkładaniu tej półeczki. Z drugiej strony dobrze, jak ta półeczka będzie taka, wiecie, na ścisk, no bo chodzi o to, żeby to się nam trzymało, nie? Żeby nam się ten nasz stojak nie rozpadł. Także tutaj, słuchajcie, wyciągam sobie ten papier i za chwilę będę musiała tutaj dobrze to, zobaczcie, wkomponować, bo ja to patrzyłam na sucho, nie? Na czysto. A tu jeszcze jest papier, więc jakby tam on gdzieś się nam, nie daj Boże, za dużo go zostało, no to musimy go trochę dociąć albo właśnie docisnąć go tym elementem, czyli tą półką. Tak czy inaczej to dociśnięcie spowoduje, o tutaj tego papieru w środek, że bardziej się nam ta półka wklei i będzie się lepiej trzymała, więc to nawet lepiej.
Zobaczcie, to jest środek. Teraz ta półka będzie tutaj. Ja na razie ją tylko wcisnę. Czekajcie, zrobię ją w tą stronę, bo tak jak widzicie, napis jest w tą stronę, więc ona była w tą stronę, żeby nie mieć pewność, że to się dobrze wszystko mi pochowa. I słuchajcie, spokojnie nam weszła, więc mogę ją wklejać i oklejać tutaj ten kawałek już po wklejeniu tej półeczki. Z tym, że trzeba mocno docisnąć, tak, żeby ona była faktycznie dobrze dociśnięta, bo jak nie będzie, to nie będzie dobrze i prosto stało, tak? Ale zanim ją wcisnę, to oczywiście troszkę kleju tutaj położę. Czy ja już mogę to oklejać? Tak, bo przód i tak będę oklejała później. Także tutaj sobie, słuchajcie, nakładam klej i mogę sobie go też nałożyć tutaj o z tej strony, ale nie za dużo. I wciskam sobie tu jeszcze raz porządnie i co najważniejsze, prosto, tak, żeby to było prosto wklejone tutaj. No i tak. Dobra, na razie sobie to zostawię. Sprawdzam tylko, czy to się ładnie wyszło nam to, co trzeba. Wyszło. Dobra, dociskam. Teraz wezmę sobie tutaj ten kawałek, wykleję. Już sobie go też tutaj przygotowałam. Czyli ten kawałek. Delikatnie sobie tutaj rozsmaruję na brzegach. Może tutaj wytrę. O, palucha. I wklejam sobie tutaj tak, jak sobie to wycięłam. Tak, wycinam oczywiście ten kawałek cały, czyli do tych tylko tutaj, do tego miejsca, gdzie się nam kończy tutaj, o, to i odtąd dotąd. Dobra. Dociskam tutaj delikatnie, ale tak, żeby nie poruszyć za bardzo tego stojaka. Ok. Teraz to sobie tam schnie. Za chwileczkę sobie okleimy ten przód. Ale teraz zobaczcie, mamy dwa, bo tak, to jest tył, nie? To będzie przyklejone po prostu na końcu z tyłu. Natomiast tu jak przykleimy teraz z tej strony, to będziemy musieli tutaj znowu wyciąć te prostokąty. I możemy to robić tak, że po prostu od razu nałożyć, tak? I teraz odciąć to. Ale słuchajcie, wydaje mi się, że jednak, bo tu są dość dużo jest takich, wiecie, pytanie, czy po prostu Wam się tu łatwo wytnie. Spróbujemy, zobaczymy, powiem Wam po prostu, jak mi będzie łatwo, jak mi było łatwiej. To chcę, żeby to było właśnie od środka, więc tutaj nakładam znowu klej. Tu pilnuję, żeby był ten klej w tych właśnie tutaj elementach, co, ups, tutaj przy tych, żeby było się dobrze przykleiło. Tu ładnie klej.
Tu też i tu. I tak, dobra. Nie tak. To chcę, żeby było tu, czyli to idzie to w tą stronę. I oczywiście tam, żeby mi nie zabrakło papieru. Więc przyklejamy, o powiedzmy tutaj. Dobra, docisnę. Wrócę sobie to może w tą stronę i tu ładnie przycisnę. Oczywiście lepiej poczekać, aż to troszkę przeschnie, bo jak będziemy teraz od razu to ciąć, to się dobrze nie przyklei, to może się to przesuwać. No ja się będę starała tak robić, żeby to się nie przesunęło. Aczkolwiek mam ten nożyk taki już troszkę tępawy. Troszkę tępy. No ale dobra, spróbujemy to ładnie wyciąć. Właśnie najgorzej jest na tych tutaj, słuchajcie, zagięciach, tych wewnętrznych, bo taki zewnętrzny, o, to jeszcze jest łatwo dociąć. Ale najgorsze są takie jak tutaj, o, w tym miejscu. To jest najcięższe, żeby wyciąć. Kiedyś miałam taki nożyk, który się tak jakby wykręcał delikatnie. I to było fajne. Tylko że ja za bardzo nie miałam z niego korzystać. Ale on właśnie tak sam sobie się kręcił. Tylko to też trzeba byłoby się nauczyć z niego korzystać. Ja jakoś nie mogłam go ogarnąć i opanować. Ale to właśnie do takich zadań specjalnych on był. No zobaczymy, jak mi wyjdzie wycinanie. Jak słuchajcie, są proste takie elementy, to lepiej może właśnie wyciąć od razu tak jak teraz jest, niż wycinać i naklejać. No ale zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Tak jak mówię, na końcu i tak to będę jakimś tam gesso wykańczać. W sumie nie trzeba, no ale wydaje mi się, że to będzie fajniej wyglądało. O, tu mi się już bardziej na zewnątrz wycięło, więc tu muszę się przesunąć. O. Bo wróciłam. No teraz zobaczmy, gdzie jeszcze nie docięłam. Jak gdzieś nie docięłam, to zawsze sobie mogę dociąć za chwilkę. O, zobaczcie. No oczywiście najtrudniej jest w tych właśnie takich narożnikach. No i teraz trzeba wyrównać tutaj te takie wylatujące elementy, kawałki. O. Teraz tutaj ten narożniczek. No i teraz wiecie, komu jak wygodnie, no kto jak lubi. Czy wolicie właśnie wyciąć sobie tak jak wcześniej, nakleić i ewentualnie wyrównać, czy wycinać od razu z przyklejoną HDF-ką.
To jest tylko i wyłącznie kwestia po prostu tego, co wolicie i jak Wam lepiej to wychodzi. Kurde, mam strasznie tępy ten nożyk. Chyba muszę zaraz wymienić ten nożyk. Gdzieś tu mam wymienne. Z kolei jak jest taki świeży, to znowu tak mocno tnie, że wchodzi po prostu jak w tekturę, nie w tekturę, tylko w HDF-kę jak masło. Więc nie zawsze to jest tak super, jak on jest taki mega ostry. Ale ten jest ewidentnie tępy. Ewidentnie tępy. No dobra. Tutaj jeszcze bym chciała to odciąć. I tutaj może jakoś tak. O. Dobra, sprawdzam sobie teraz tutaj z tej strony. I wygląda to całkiem nieźle, słuchajcie. Dobra, teraz wycinam sobie oczywiście te znowu środeczki. I tutaj te boczki. Teraz tu tak i tak. I środeczek, i środeczek. I wyciskamy tu. Tutaj sobie tylko docinamy właśnie te brzegi. A tak jak mówię, ten papier może spowodować, że po prostu jeszcze bardziej na wcisk będą ta nasza półeczka będzie, więc to może być taka, wiecie, nawet zaleta tego, że on tutaj jest, troszkę tego papieru Wam wejdzie. I teraz tutaj. Do końca, do końca. I tutaj muszę wytrzeć. Ok. I tutaj też. Dobra. No i teraz, słuchajcie, musimy to ładnie skleić razem z tym. I znowu, może od razu, bo już wiemy, że to działa, dlatego sobie zapisałam tutaj ołóweczkiem, więc już wiemy, że to będzie działało i będzie pasowało. I teraz wkładamy tutaj w środek. Staram się tutaj trzymać półkę, a nie tak pchać, żeby to właśnie było prosto. I teraz tak, czy lepiej postawić? Mi się wydaje, że lepiej to postawić i czekać, aż to się teraz ładnie tutaj w ten sposób sklei. Ale może szybciutko najpierw okleimy to. Więc tu oklejam sobie przód, czyli nakładam tutaj na ten przód. No i tu mi się jakieś paprochy klejowe zostały. I przyklejamy. Dobra.
Dobra, trzeba to ładnie przycisnąć i zaraz to sobie będzie stało, ale jeszcze chciałabym przykleić. Wiecie co, może tył przykleimy później. Ja to sobie poczekam, niech to się ładnie tutaj, bo to teraz dobrze stoi. Tylko tak, tutaj widzę, że dół mi troszkę odstaje. Chodzi mi tutaj o papier, nie? On tutaj odstaje, muszę go dociąć, bo nie stoi dobrze. O. Dobra, i słuchajcie, stawiamy. O, tak, żeby było dociśnięte i czekamy, aż nam się tu ładnie wszystko sklei. Dobra, to już mi wyschło. Myślę, że to już jest ok, już się nie buja, już jest takie stabilne. Także już można sobie tutaj wsadzać albumik. Ale oczywiście będę chciała tutaj jeszcze z tyłu, znaczy ten album, słuchajcie, on jest taki, on ładnie tu wchodzi, ale też on tak dość mocno rozpycha i też zastanawiam się, czy to nie rozepchnie. Tutaj raczej proponuję Wam wsadzić taki album, który faktycznie tym rozmiarem tutaj pasuje. Tutaj jest chyba 12 cm, jak się nie mylę. Nie, 5 cm, przepraszam, szerokości. Więc tak faktycznie jak macie takie właśnie mniejsze takie albumy, te 5, o ja mam na przykład tu taki malutki, o, żeby to po prostu było faktycznie tutaj, żeby to nie rozpychało, nie? Bo to chodzi o to, że tutaj zobaczcie, nie ma żadnego innego zabezpieczenia, jest tylko połączenie takie, tak? Tylko że to jest taki delikatny, co mi się tutaj... O, delikatny stojaczek, więc taki, wiecie, też album nie jakiś za wielki, tylko taki właśnie jakiś mniejszy, myślę, że będzie ok. No i teraz słuchajcie, muszę tylko wykleić jeszcze tył. Także teraz tutaj sobie delikatnie położymy tak i widzicie, to się delikatnie tam jeszcze porusza, ale wiecie, no to już to jest kwestia tego, że jest po prostu mała płaszczyzna, ale to raczej się nic z tym nie będzie działo. No. Ważne jest, żeby to nie było jakiś tam minimalny ruch jest, widzicie? Ale to jest na tyle tu głębokie, że to się nie powinno nic z tym rozwalić. No jest to delikatne, nie ukrywajmy, tak? To jest delikatna rzecz, także nie rzucać tym <laughs> stojakiem. Ale wygląda, oj, wygląda bardzo ładnie. Coś mi tutaj wypisuje. Pewnie, oj. Dobra, więc nakładam tutaj. No i słuchajcie, w ostatnim kroku będziemy jeszcze nakładać tu gesso. Czy teoretycznie nie musielibyśmy tego gesso robić tutaj w tym projekcie, bo tu nie jest jakoś, tu mogłoby zostawić tak jak jest z tymi bokami takimi bardziej surowymi, więc tutaj w sumie Wy już decydujecie, robiąc sobie ten projekcik, czy zostawić takie boki, czy je w jakikolwiek sposób No właśnie, zamykać. Tutaj widzicie, troszeczkę nawet mi wystaje ten. To jeszcze muszę przyciąć, bo to mi też nie stanie. Nie stanie mi to na... O, troszkę podniosłam. O, jest ok, dobra, bo tu mi troszkę zjechał chyba ten... Zjechało mi troszeczkę to oklejka. Dobra, więc już teraz ładnie stoi. No i to jest pytanie, czy to w ogóle... Czy to w ogóle tuszować? Sama też nie wiem tak do końca. No tutaj albo zostawiać tak jak jest, albo robicie na biało. Ja tutaj jeszcze tę końcówkę bym sobie tutaj docięła. Tutaj spróbuję dociąć to nożyczkami, bo tutaj widzicie, troszeczkę tego wystaje. A jednak jak to jest tak idealniej, to wygląda troszeczkę lepiej. O. I tutaj tak samo z tej strony. Oczywiście tu lepiej to zrobić albo mniejszymi nożyczkami, albo właśnie jakimś nożykiem. Ale też, żeby troszkę zniwelować może te delikatne niedociągnięcia, warto właśnie zrobić tym gesso. Także będziemy jeszcze się ciapkać tutaj gesso. Tu wszędzie sprawdzam, gdzie tu jeszcze mogę ewentualnie dociąć, a gdzie muszę to zrobić nożykiem. Też jak tak odstaje, no to też będzie ciężko to potem pomalować, nie? I to będzie widoczne. No i tu jeszcze można od dołu oczywiście okleić, ale tak z tyłu ładnie wygląda. No dobra, bierzemy gesso i mam akurat, słuchajcie, gesso, nie, tutaj jest klej. Gesso mam akurat z Actiona, słuchajcie. Także bierzemy sobie gesso, jakąś gąbeczkę i będziemy ciapać. Skończyłam projekt. I teraz tak, tu jest, słuchajcie, ze dwie warstwy gesso i jedna warstwa białej farbki. Tutaj zobaczcie, tylko pomalowałam białą farbką tak mniej więcej, żeby nie było tego, ale nic już tam nie oklejam. On delikatnie się jeszcze ruszał, ale jak tutaj dołożyłam też farbki troszeczkę, to już jest wszystko sztywne. Wiadomo, że to się, no to musi być jakiś ciężki album, więc zwróćcie na to uwagę, bo to są na takie, wiecie, albumy normalne, nie jakieś tam mega napchane. Także fajnie tutaj ten album wygląda. No i tutaj sobie, słuchajcie, zrobiłam jeszcze takich kilka kwiatków, po prostu wycięłam ze trzy kompozycje, wygniotłam troszkę na mokro i przykleiłam. I tak wygląda cały stojak. Wydaje mi się, że bardzo fajnie wykańcza projekt. Jak macie jakiś fajny, niewielki album, to te stojaki wyglądają bardzo fajnie. Także zapraszam do sklepu. Jest ich, tak jak Wam mówiłam, chyba 8 małych, tych mniejszych i chyba 7 tych większych, albo odwrotnie. Także zapraszam i pokażcie mi swoje własne stojaki, oznaczcie gdzieś tam w sieci i sobie chętnie poglądam. Oczywiście tutaj te różyczki wycięłam z tego arkusza też z kolekcji. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, za kolejną inspirację. Znaczy w sensie nie, że dziękuję za inspirację, tylko dziękuję, że obejrzeliście kolejną <laughs> inspirację. No i cóż, widzimy się w kolejnej. Do zobaczenia i zapraszam do sklepu.
Będzie mi ogromnie miło, jeśli zdecydujecie się wesprzeć ten kanał i moje działania tutaj na kanale. Możecie kliknąć w klawisz wesprzyj i dołączyć do teamu, albo klawisz podziękuj i wtedy zostawić grosika w komentarzu. Ogromnym również wsparciem jest wciśnięcie subskrypcji, dzwoneczka i lajka. Z góry dziękuję i zapraszam na pozostałe moje filmy na kanale. Pa!